Cofnijmy się trochę w czasie, do lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, czyli tak zwanej złotej ery kulturystyki, kiedy to właśnie znane czy Arnold Schwarzenegger, czy Mike Mentzer, czy Lou Ferrigno, czy inne właśnie nazwiska, były, byli to kulturyści, którzy skupiali się na treningu, na tym tak naprawdę, co mogli czuć i co widzieli, dlatego że wtedy nie było internetu <laughs> dostępnego, nie było tak szerokiej wiedzy na ten temat, więc wszystko wynikało z doświadczenia, z praktyki. I dzisiaj, czterdzieści pięćdziesiąt lat później, jest coś, co nauka zaczyna wspierać. I jest to tak zwane połączenie mózg-mięsień. I każdy, kto trenuje dłużej niż rok, pewnie słyszał już o tym pojęciu. Nie jest to takie pojęcie, powiedzmy, stricte naukowe. Nie ma czegoś takiego, że nie wiem, jest kabelek, który łączy mózg z mięśniami, choć, chociaż rzeczywiście jest układ nerwowy, ale nie o to chodzi. W połączeniu mózg-mięsień chodzi o to, że w trakcie pracy skupiamy się na pracy danego mięśnia. Dlatego właśnie jest połączenie to mózg-mięsień, że myślimy o pracy mięśnia, a nie o danym ruchu. I są to tak zwane wskazówki wewnętrzne. I właśnie wskazówki mamy zewnętrzne albo wewnętrzne. I tutaj postaram się Wam je wyjaśnić, na czym to polega i jaka jest różnica. Wskazówki wewnętrzne, czyli internal cues, dotyczą mięśni, czyli skupiamy się na pracy danego mięśnia. Przykładowo podczas wyciskania sztangi albo hantli na klatę skupiamy się na napinaniu tej klatki piersiowej, na rozciąganiu i napinaniu, i napinaniu, czyli skupiamy się po prostu na danym mięśniu, a nie skupiamy się na tym na przykład, żeby wycisnąć tą sztangę. I tutaj przykładowo właśnie wskazówką zewnętrzną, czyli external cues, będzie przykładowo wbijanie się w ławkę albo myślenie o tym, jakbyśmy chcieli tą sztangę rzucić pod sufit. I wtedy właśnie skupiamy się na ruchu. I teraz jaka jest różnica pod względem mięśniowym i pod względem takim, że co możemy z tego wyciągnąć? Jak wskazują badania, te wskazówki zewnętrzne, czyli te, w których skupiamy się na ruchu, są bardziej wydajne. I chodzi tutaj o to, że jeżeli skupiamy się na ruchu, to układ nerwowy będzie poszukiwał jak najbardziej optymalnej drogi. Czyli w momencie na przykład wyciskania nie będzie się zastanawiał, jak wycisnąć tą sztangę, żeby jak najlepiej zaangażować klatkę piersiową, tylko będzie się zastanawiał, jak wycisnąć, wycisnąć tą sztangę, żeby wycisnąć jak najwięcej w jak najkrótszym czasie, z jak najmniejszym torem ruchu. Więc jak chodzi generalnie o sporty, to raczej na tych wskazówkach wszyscy sportowcy się opierają, no bo w większości sportów chodzi o wynik, a nie o pracę danego mięśnia. Z kolei właśnie te wskazówki wewnętrzne, czyli te, w których się skupiamy na mięśniach, mogą poprawić aktywację tych mięśni. I właśnie to badanie, o którym dzisiaj będziemy mówili, czyli badanie z dwa tysiące siedemnastego roku, ma dobry podkład pod to. I w tym badaniu wzięło dwudziestu sportowców, zarówno kobiet, jak i mężczyzn, tylko że nie były to osoby związane typowo z treningami siłowymi, ale ten ruch, który potem ćwiczyli właśnie w trakcie tego badania, był im znany. Całe badanie odbyło się jednego dnia, czyli było to jakby jednorazowe, nie sprawdzali tego powiedzmy cyklicznie co jakiś czas i polegało na tym, że podzielili te dwadzieścia osób na dwie grupy po dziesięć i obydwie grupy najpierw się rozgrzały, był to lekki spinning na rowerku, następnie była to lekka rozgrzewa, rozgrzewka z maszyną do prostowania nóg i właśnie na tej maszynie potem e, robili to badanie. I chodziło po prostu o to, żeby się zaznajomili z tą maszyną, żeby to nie była dla nich nowość, żeby mogli do tego już podejść, że tak powiem, na sto procent. I polegało to na tym, że najpierw jedna grupa dostała wskazówki, żeby skupić się na tym, żeby jak najmocniej pchnąć tą podkładkę na nogi. I skupili się właśnie tylko na tym. Druga zaś grupa miała się skupić na tym, żeby jak najmocniej napiąć mięsień przyśrodkowy, żeby, żeby skupić się na mięśniu przyśrodkowym mięśnia czworogłowego. Następnie po piętnastu minutach przerwy grupy się zamieniły, czyli ta, która najpierw się skupiła na ruchu, skupiła się na mięśniu, ci, co skupili się na mięśniu, skupiła się na ruchu. I jakie były wyniki? Okazało się, że w momencie obrotowym i w średniej mocy różnica była tylko jeden procent, więc można powiedzieć, że nie było żadnej różnicy, więc nie miało to wpływ na wydajność tego ćwiczenia. Natomiast jeżeli chodzi o aktywację, to w grupie, która skupiła się i w momencie, gdy właśnie uczestnicy skupili się na danym mięśniu, to była większa aktywacja zarówno mięśnia przyśrodkowego, jak i mięśni e, towarzyszących temu przyśrodkowemu, czyli mięśniu prostemu uda i mm, obszernemu bocznemu. Jest jeszcze jedno badanie, które chciałem omówić, zanim przejdziemy do konkluzji. Jest to badanie z dwa tysiące dwunastego roku, gdzie tam uczestnikom kazano podczas wyciskania skupić się na pracy klatki piersiowej, na tym właśnie, żeby ją rozciągać, żeby ją napinać. I co się okazało? Aktywacja mięśni klatki piersiowej wzrosła o dwadzieścia dwa procent przy ciężarze pięćdziesiąt procent ciężaru maksymalnego, ale tylko trzynaście i trzy dziesiąte procent przy osiemdziesięciu procent one rep max. Powiedziano im też, żeby skupili się na pracy tricepsów podczas tego wyciskania i co się okazało, to przy pięćdziesięciu procent ciężaru maksymalnego ta aktywacja wynosiła dwadzieścia cztery procent, a przy osiemdziesięciu procent ciężaru maksymalnego ta aktywacja już w ogóle nie wzrosła, tylko była taka sama, jak skupili się na ruchu. I to pokazuje, że im większy jest ciężar, im mniej powtórzeń robimy przez to, tym mniej będziemy aktywować mięśni, nawet jeżeli się będziemy na tym skupiać. A raczej chodzi bardziej o to, że W momencie, gdy mam duży ciężar i ćwiczenie wielostawowe, to ten mięsień i tak jest mocno aktywowany. Nie musimy o nim myśleć. Dlatego też to jest odpowiedź na to, dlaczego ktoś na przykład nie czuje klatki piersiowej podczas wyciskania sztangi, albo nie wiem, nie czuje czworogłowych podczas przysiadów, nie czuje pośladków przy martwym ciągu. Chodzi o to, że te ćwiczenia są na tyle złożone, na tyle skomplikowane i dużo mięśni przy tym pracuje, że po pierwsze tutaj układ nerwowy odgrywa dużą rolę, a po drugie, że te ćwiczenia zazwyczaj robimy na małym zakresie powtórzeń, przez co też skupianie się na pracy danego mięśnia nie ma większego sensu i lepiej skupić się po prostu na ruchu, dlatego że on jest tutaj zdecydowanie ważniejszy. Ja zawsze powtarzam, że jeżeli ktoś chce lepiej poczuć klatkę piersiową podczas wyciskania sztangi leżąc, to niech robi to po piętnaście powtórzeń i z wolną fazą negatywną. Tylko że oprócz tego, że poczuje tą klatkę lepiej, to niewiele mu to więcej przyniesie. No i właśnie to badanie ma swoje problemy. No, po pierwsze była to dosyć mała grupa, po drugie nie była rozłożona w czasie, w sensie było to jakby tylko jednorazowo, było sprawdzone to tylko na jednym ćwiczeniu i to właśnie izolowanym, przez co pewnie taki był wynik, bo podejrzewam, że jeżeli by sprawdzali przykładowo przysiady, no to już ten wynik byłby zupełnie inny. Ale nie zmienia to faktu, że to jest no takie powiedzmy przełomowe badanie, że możemy w tym dalej dłubać i zobaczymy, co się stanie dalej i zobaczymy, do czego dojdziemy, ale teraz można tak powiedzieć, że po pierwsze, jeżeli ktoś trenuje do załamania zawsze, to zawsze będzie aktywował te mięśnie, więc tutaj jakby to nie będzie miało znaczenia, ale jeżeli trenujemy blisko załamania, że zostawiamy te trzy cztery powtórzenia w zapasie, czyli tak jak powinniśmy tak naprawdę w większości przypadków, to tutaj już przy ćwiczeniach izolowanych to może mieć sens i może mieć znaczenie i ja właśnie też to polecam. O ile przy ćwiczeniach wielostawowych, gdzie staramy się dołożyć ciężaru, staramy się poprawić wyniki siłowe, to tam skupić się zdecydowanie na ruchu. Oczywiście wiadomo, że technika będzie ważna, zakres ruchu, ale nie, nie skupić się na pracy danego mięśnia. Natomiast jeżeli chodzi o ćwiczenia izolowane, na którym pracujemy nad konkretnym mięśniem, to tam właśnie według mnie dużo ważniejsze będzie to czucie i to połączenie mózg-mięsień niż ciężar. Przykładowo, jeżeli robimy biceps, to nie skupiajmy się na tym, żeby jak największy ciężar wziąć, żeby jak najwięcej powtórzeń zrobić z tym ciężarem, bo co nam to da? Bo wiecie, chodzi o to, że w pewnym momencie zaczynamy bujać tułowiem, zaczynamy skracać ten ruch i ten biceps nie jest już aż tak aktywowany. Dlatego przy ćwiczeniach izolowanych raczej właśnie mm, polecałbym skupić się stricte na połączeniu mózg-mięsień i po prostu robić te ćwiczenia, które czujemy rzeczywiście tam, gdzie powinniśmy je czuć i robić tak i szukać takiej drogi, żebyśmy je czuli. Bo tutaj właśnie jest to, że mm, jeżeli skupiamy się na ruchu, to układ nerwowy szuka optymalnego tego ruchu, żeby jak najmniej pracy wykonać, żeby to było jak najprostsze. A w aktywacji mięśni nie o to chodzi. Tutaj właśnie będzie wręcz przeciwnie, że mm, inny tor ruchu, który nie będzie optymalny, może być lepszy dla tej aktywacji. Bo tutaj chociażby przykładowo, jeżeli będziemy coś robić w większym zakresie ruchu, jeżeli na przykład będziemy coś robić z deficytu, to oczywiście od razu ten ciężar będzie mniejszy i aktywacja będzie większa. Tak samo jeżeli zmienimy dźwignię i nie będziemy na przykład skracać ruchu, tylko nawet przedłużymy specjalnie ten ruch, no to tutaj również dźwignia będzie cięższa, przez co my będziemy słabsi w tej pozycji, ale mięsień będzie aktywowany. I to jest właśnie to, co chciałbym, żebyście wynieśli z tego filmu, że przy wielostawowych ćwiczeniach skupić się na ruchu, skupić się na ciężarze. Przy ćwiczeniach izolowanych skupić się na pracy danego mięśnia. Mam nadzieję, że ten filmik był pomocny. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie ten kanał, odsyłam do innych filmów. To było tyle na dzisiaj. Pozdro.